Każdego dnia na ulicach miasta wyruszamy w poszukiwanie przygód. My, misiaki detektory, gotowi na wszystko. Las, wykopki, oto nasz bieg. Przygoda czeka, skarby nas wołają. Razem odkryjemy nowe światy. Wśród świeżego powietrza, tak radosnego, poszukiwacze przygotowani na wszystko. O! Przygodowe serca biją mocno.
Co tam?
Patrz na to.
Dostałeś kubeczek? Tak?
Taki sam masz.
Słuchajcie, żeby tradycji stało się zadość corocznie.
Świąteczne wykopki. Witam wszystkich.
Świąteczne wykopki. Łukasz przyjechał. Kasieńka się cieszy, ona lubi prezenty, tak?
A tu się cieszy mój tłusty tyłek.
<laughs> Słuchajcie, czekamy na Jacka, ruszamy w teren. E, mamy kilka dni przed świętami, więc jeszcze parę razy pewnie się spotkamy z Łukaszem. Do pierwszego. Wchodzę sobie w las, Kasia pierwszy sygnał, zatrzymałam się, mówię, pokaż co tam masz.
Oj, oj, przepraszam.
A Kasieńka mi mówi, że będzie coś fajnego.
Guziolek.
Mogę?
Możesz, pierwszy sygnał i guziczek, no to wiesz. To super.
E, L W P.
Bardzo się cieszę.
L W P na dzień dobry. No i spoko, bardzo fajny stan. No ładnie zaczynasz, ładnie. Proszę.
Dziękuję bardzo. Czekaj, już się wyłączam. Podziękowała.
Pierwszy sygnał u mnie. Przepiękna piąteczka do Weimaru. Mega fajnie. Fajnie się zapowiada, jak tak na dzień dobry wychodzi. Szukamy dalej.
Okej, drugi sygnał. Rozdziewiczam moneciarkę i przy guziczku L W P leżało sobie yy, pięć grosiczków P R L. On jest niemiły dla mnie.
Słuchajcie, kolejny sygnał. Kolejny sygnał i mamy kawałek pasa z klamrą. Fajnie. Dobra, idziemy dalej. I kolejny, słuchajcie, sygnał zaraz po klamereczce. dziesięć fenoli z Weimaru. Mega, mega fajnie.
Kolejna monetka, <clears throat> ale totalnie nie widzę, co to takiego. Może jak się troszeczkę pomoczy, to będzie bardziej widoczne. No ale jest druga. Bardzo się cieszę.
No i słuchajcie, tym razem ja trafiam guziczka L W P. Bardzo fajnie. Idziemy dalej.
I ja mam dzień zrobiony, powiem wam. Słuchajcie, już wam pokażę. Mega. Taki sobie dołeczek, a spod tego dołeczka wyskoczyło, słuchajcie, dwie rajszmarki. Dwie rajszmarki, tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty, czyli mamy pierwsze sreberko dzisiaj. Elegancko, stan piękny, do doczyszczenia oczywiście, ale super strzał. Przepięknie.
I teraz moją trzecią monetką są złote kłosy. Piąteczka. To już trzecia. Więc no ja się bardzo cieszę, że mogę sobie tą moneciarkę powolutku zapychać. Super.
Słuchajcie, Jacek ma fajny sygnał. Kopniemy go sobie razem z Jackiem. Może znowu jakiś nieśmiertelnik albo coś.
To tak jakby to było to, ale... Albo coś obok, a tu jest głębiej, bo miałem wrażenie, że... Za głęboko to pokazuje.
No ja słyszę tu jakby.
Jest tutaj, jest tutaj, no.
Oczywiście pinpointera nie masz, nie?
Nie.
No tak. Stara szkoła.
Daleko to jest. Właśnie tak mi się wydaje, to jest.
Stara szkoła.
Gdzieś tu jest.
O.
Mam. Jest i będzie chyba sreberko. Albo jakiś miedziak. Nie, to jest coś starego powiem ci.
O nie, coś fajnego. Coś fajnego będzie.
Ty, patrz jakie to jest dziwne, co to jest w ogóle?
No, jakby szkło.
Widzisz to? No.
Jakby szkło, ładnie się mieni. Bardzo ładnie to wygląda.
Gdzie jest moja nagroda? Jest. Ty, co to w ogóle jest?
Jednak szczoteczki z bolcem się na coś przydają, nie?
Tak. Ty, co to jest?
Wiesz co, może spalone coś. Mogę?
Czekaj.
Zerknąć? Guzik szklany?
Coś tu jest napisane. A G.
Ej, coś widzę faktycznie.
Fischer? Wiesz co?
Dawaj, ja mam ładniejsze oczy.
Tu jest coś wklejone, tak jakby takie, wiesz.
<laughs>
Ty, a co to jest?
Przypinka jakaś była może, wiesz?
To jest jakaś przypinka, wiesz? Tu patrz, tutaj masz na ten, nie?
Mhm.
Tylko odpadło. Ale w ogóle widzisz, zdobione jakimiś kamyczkami, nie?
Widzę. Widzę. Mogę do kamery to ładnie?
Fischer, jakiś rybak. Proszę. Pierwszy raz coś takiego widzę.
Dziękuję. Tu ostrzy. Fischer F A G.
Jakaś przypinka, ale w ogóle zdobiona jakimiś takimi...
Szkłem.
Jakąś emalią, czymś takim.
Słuchaj, ja kiedyś taką znalazłam, była już powojenna, ale mega.
W kilku miejscach. To nie jest powojenne raczej.
Fischer F A G. Słuchaj, znajdziemy, nie?
Pewnie, że znajdziemy.
Spróbujemy zidentyfikować. Fajny strzał, gratki.
Spoko, dzięki.
Okazuje się, że to nie koniec sygnałów Jacka.
Jest tutaj.
Coś tam jeszcze będzie. Coś tam jeszcze będzie.
Tutaj gdzieś. Mam to. Mm, wróciłem. Jest.
W oczekiwaniu.
Jest przypinka. Jest, już widzę. Widzisz to?
Pokaż. Przepięknie.
Wisiorek jakiś z łańcuszkiem.
O kurde, ale strzał.
Co to jest?
Ale strzał.
R K N S, nie mam pojęcia, co to jest.
R K N S. Z tyłu.
Z tyłu pewnie jakieś punce będą, nie? Producenta, coś takiego standardowo.
Może być jakaś yy, inskrypcja, wiesz, imię, nazwisko, coś.
Ale patrz, też Amalia. Dokładnie tamto, nie?
Dobra, a pokażesz mi ładnie do kamery?
Pewnie. Trzymaj na rączkę. W jednym dołku, ale może być coś jeszcze.
Ja bym powiedziała, że to jest B K N S.
Co?
Mówię, tu warto w kółko pochodzić.
Zobacz, też z emalią, nie?
Ktoś, jeżeli ktoś z was kojarzy, a ja nie wkleiłam e, napisów, to napiszcie, co to jest.
Nie. Tu, tutaj była z emalii jakaś woda, a tu jest napisane Fisher A G. A, no i dziesięć fenoli.
Mega. <gasps> Są napisy z tyłu.
No, jakieś pewnie punkty producenta.
Nie.
A...
I teraz, moi kochani, wcześniej wam nie pokazałam drugiego, ale w tej chwili <clears throat> mam już trzeci guziczek L W P. Bardzo fajne to jest miejsce, naprawdę. Jestem tak zadowolona, że dzisiaj nie wrócę na pusto. No po prostu super.
Ale strzał!
Słuchajcie. I Jacka sygnał i mówi, że to nie jest jedyny. A ja szłam tędy i skróciłam sobie drogę tam na drogę.
Też sobie to nagram.
Przepięknie.
Dobra, podejmujemy to, ale powiem wam, że...
Przepięknie.
Ale to będzie kot, chodź zobaczysz.
Dawaj. Dawaj, dawaj.
Yeah. Powiem ci, że takie srebro wielkie.
Dobra. Jacku, podejmuj.
Gdzie to jest? W którym miejscu?
No, tu, tu zasłoniłeś. Tu.
Jest.
Piąteczka. Jak nic, piąteczka.
Piątka pruska. Czy dwójka?
Przepięknie.
Piątka?
Piątka albo trójka.
Ale strzał.
Pokaż.
I to nie jest jeden sygnał, nie? Jeszcze tam coś jest. I pierwsza piątka moja w życiu.
To masz wypad na piątkę.
A wiesz co ostatnio trafiłem? Dychę z drugiej R P. Z głową kobiety. Z Jadwigą, nie?
Muszę cię rozczarować.
To ja powiem ci lepszy numer, jak byłem na kopalni.
Dwójka.
Dwójka?
Dwójka.
Pokaż.
Cwaj.
Przepiękny strzał.
I wpada czwarta dzisiaj moneta, kolejne złote kłosy, tym razem dziesiąteczka. No to już mam Krzysiową normę.
Jacek gdzieś tam krzyczy, że ma nieśmiertelnik. Ja wlazłam do lasu, bo zmieniliśmy miejscóweczkę na troszeczkę inną. Przeszliśmy na inną stronę po prostu. I pierwszy sygnał, słuchajcie, zobaczcie. Przepiękna wpinka w kształcie różyczki. No cudo, cudo. Chyba różyczki. Mega. Jest jeszcze igła, słuchajcie. A teraz mi nie ostrzy. Jest widoczna igła, jest yy, zaczep. Przepiękna sprawa. Ale
Piąta monetka dzisiaj. Chyba jedyneczka. Fenolek. A zobaczymy później. Niech się troszeczkę pomoczy, ale fajnie.
słuchajcie, pierwsze co to oczywiście przeklnęłam. Całe szczęście wy tego nie słyszeliście. Zobaczcie. Zobaczcie, co wyskoczyło mi spod ziemi. Przepiękne. Przepiękne. Ale sztos. Jeszcze cały. Ja pitole.
Aż się boję.
Ale petarda.
Zegarek?
Cały.
Ekstra. Fajnie, zgubiłem go parę lat temu.
Wiem, wiem.
No. Gratulacje.
Dziękuję. Przepiękny jest, słuchajcie. Przepiękny. Cały.
Fajny dzień Z fantami.
No. Słuchajcie, przetarłam go wam.
Jeszcze tylko wibratora brakuje tego.
Jest przepiękny, przepiękny. Mega. Wow. Po prostu, no. Słuchajcie, to jest mój pierwszy w całości wykopany. Ja się mega cieszę, jest po prostu mega. Zobaczcie. Mini strzemię. Tak to się nazywa strzemię? Ale fajny fancier. Dobra. Kopię dalej. Słuchajcie, kończymy. Szybciutkie podsumowanie. Bardzo ładnie dzisiaj nawpadało, uważam. Bardzo ładnie. Mega wypad to był. Dobra, lecimy zobaczyć, co tam wyszło. Słuchajcie, zaczynamy od Łukasza. Nowotko i bliżej nieokreślony jakiś żeton zeżarty strasznie. U Jacka, słuchajcie, jakaś wpinka. Może uda mi się ją zidentyfikować z napisem tutaj jakaś woda jakby była. Coś tam było Fischer.
Takie drobniaczki, fajeczka. Fajeczka, co ciekawe, pięć złotych fajeczka. Ciekawie się działo, ciekawie się działo.
Krasnoludka.
Przepiękne dwie mareczki. Sreberko tysiąc osiemset piąty. No i nieśmiertelnik, słuchajcie, nieśmiertelnik, mega trafienie. Teraz tak, u Kasieńki, tak, mamy taką fajną choineczkę. U Kasieńki masa, masa guziczków, P R L-ków, yy, Weimarki, yy, P R L-ki. Ogólnie bardzo ładnie powpadało, uważam. No i u mnie, no i u mnie, słuchajcie, też masa guziczków z P R L-u. E, dwie marki srebrne, mega fajne, Reichsmarki. E, złoto Weimaru, przepiękna srebrna, słuchajcie, to jest srebro. Tu jest punca, przepiękna srebrna wpinka, e, klamra, no i zegarek. Uważam, że zegarek chyba fantem dnia u mnie, mega się cieszę. Żeby nie było, słuchajcie, szpadelek, który Łukasz wygrał. Łukasz zabiera ze sobą.
Stylowy róż pasuje do oprawek.
Tak, elegancko.
I reszta fanciorków.
No to jak to było, że prawdziwy mężczyzna różu się nie boi, nie?
Nie, to łososiowy.
No, dobra.
<laughs> Ja chciałem łosoś.